A także Rio, Miły Burgery, Sherlock Holmes, Sfera Tańca, Rehafit, Atelier Emilia Dyrynda, Sopel, Studio Lewandowski, East Shop, NPM, Transmitujemy.pl, Lunatic Agency oraz firma Reflux. Złapana piłka, Tomasz Dziedzic. Skrzydłowy Panthers zalicza kolejny potężny zysk yardowy dla drużyny z Wrocławia. No i niepowstrzymana jak na razie to formacja ofensywna, którą, przypomnijmy, układa Nick Johansen. To jest nowy szkoleniowiec drużyny Panthers. Szkoleniowiec, który ma za sobą między innymi staż w drużynie Oakland Raiders w NFL, a także sukcesy w lidze austriackiej, która uznawana jest za jedną z najlepszych, jeśli chodzi o europejskie ligi, które grają w futbol amerykański. A tymczasem w tej kolejnej akcji Marcus Sims zaliczył kolejny niezły bieg. No i tam za momencik wygląda na to, że kolejna pierwsza próba, a jeśli nie, to druga próba i ledwie jeden yard. Tyle będą mieli jeszcze do przejścia zawodnicy Panthers. 21-0, no a Pantery są w tym momencie na 24 yardzie. Coraz bliżej pole punktowe Lowlanders, coraz bliżej czwarte przyłożenie dla ekipy z Wrocławia. No zobaczmy tą kolejną akcję.
Poszło?
Krótka informacja techniczna. Tutaj zapraszamy rehabilitanta drużyny Lowlanders na sideline, na linię boczną. No i wracamy do rywalizacji. Gdzie kolejna akcja w wykonaniu Panthers. Widzieliśmy przed momentem zdobyta pierwsza próba, więc świeże cztery szanse. A i podawał teraz do Grzegorza Mazura Kyle Israel. No ale nie udało mu się wykończyć tej akcji zawodnikowi oczywiście grającemu z czternastką Grzegorzowi Mazurowi, który w zeszłym sezonie imponował szczególnie akcjami powrotnymi, tymi returnami. W tym roku jeszcze nie miał okazji się popisać, ale z całą pewnością nie raz i nie dwa zobaczymy go w roli wracającego z piłką. Druga próba.
Jeszcze raz zatrzymany bieg przez środek tym razem. Marcus Sims, numer 32 na koszulce. No, wiemy o tym, że w pierwszej kwarcie tego meczu Marcus zdobył dwa przyłożenia. Teraz z całą pewnością liczy na kolejne. No a teraz trzecią próbę zagrają Panthers. 11 yardów, tyle dzieli ich od pola punktowego.
Poszło?
I jest touchdown. Dawid Tarczyński. Dawid Tarczyński zdobywa swoje pierwsze przyłożenie w tym sezonie. 27, jeśli dobrze liczę, do zera w tym momencie dla Panthers Wrocław. No to jest prawdziwy pogrom na razie. Panthers pokazują siłę. No to jest drużyna, która zagrała w zeszłym roku znakomity sezon, ale troszkę została ukarana. Niepokorna dusza Panter w wielkim finale, w którym Pantery uległy ekipie Seahawks Gdynia. No i teraz mają naprawdę sporo, sporo do udowodnienia. Zawodnicy Panthers Wrocław chcą rozpocząć z wysokiego C. Wielu typowało, że Lowlanders no to będzie ten czarny koń rozgrywek, który może nawet tutaj zwyciężyć i sprawić psikusa ekipie z Wrocławia, ale jak na razie na nic takiego się nie zapowiada. Cztery serie ofensywne ekipy Lowlanders, każda z nich zakończona odkopnięciem piłki po drugiej stronie, po stronie ekipy Panthers, każda z czterech serii ofensywnych zakończona punktami, zakończona touchdownem, przyłożeniem. To jest naprawdę niesamowite osiągnięcie, no, szczególnie biorąc pod uwagę tempo tych serii ofensywnych, które no, mijają tutaj błyskawicznie. No i Pantery raz za razem powiększają swoje prowadzenie. Teraz szansa na odpowiedź dla Lowlanders Białystok. Lowlanders będą grali akcję powrotną, a piłkę wykopuje oczywiście Dawid Pańczyszyn. Piłka przewróciła się na podstawce, więc szybka powtórka tego kopnięcia. No jednak wiatr tutaj nad stadionem pokazuje, że Białystok to jedno z tych nieco bardziej zimnych miejsc w kraju. Dotkliwe, dotkliwe faktycznie zimno, które odczuwają jedni i drudzy z całą pewnością.
A tymczasem łapie piłkę Javontes Blackmon. Całkiem niezła akcja powrotna, no, wywalczył tyle, ile był w stanie z tej akcji powrotnej Javontes Blackmon, no i mniej więcej z 29, może 30 yarda rozpoczną pierwszą próbą Lowlanders. No i liczymy na to, że w końcu uda się zdobyć punkty, przekroczyć linię środkową boiska. No i że te akcje ofensywne, które trenowali przez ostatnie miesiące ze swoją ekipą Amerykanów, a także sztabem trenerskim, no, że formacja ofensywna w końcu zacznie działać tak, jak działać powinna. No, to co ciekawe, pojawia się na boisku grający z numerem 27 Michał Maksimowicz. To jest zawodnik, który gra w linii defensywnej, ale teraz jest na pozycji fullbacka, a tymczasem wykorzystywany grający z piątką Damian Kołpak. Damian Kołpak, oczywiście jeden z tych najbardziej zadziornych zawodników w polskiej lidze futbolu amerykańskiego. On nie odpuszcza, on gra do końca, dał się poznać już wielokrotnie. Jeszcze pamiętam w sezonach 2010, 2008, kiedy to Lowlanders grali w tej wyższej klasie rozgrywkowej. A tymczasem kolejny krótki bieg, znów tam pomiędzy tymi defensorami zbierający się Damian Kołpak. To jest zawodnik, który grał już chyba na każdej pozycji, ale zdecydowanie najlepiej czuje się jako rozgrywający, a także jako running back. No i właśnie w tym sezonie ma większą okazję, aby pobiegać z piłką. No i wykorzystywany, kto wie, czy nawet nie częściej od Alexa Allena w początkowej fazie tego meczu. Jabari Harris zatrzymany, ale po tym jak zdobył pierwszą próbę, no i jest szansa. Są świeże cztery próby dla drużyny z Białegostoku. Piłka dalej będzie przesuwać się w stronę pola punktowego Panthers Wrocław. No, przy wyniku 28-0 myślę, że już troszkę zeszło to ciśnienie z jednej i z drugiej drużyny. Teraz pora bawić się w futbol, pora pokazać jakieś efektowne zagrania.
No i na to liczymy zarówno w wykonaniu jednych, jak i drugich. A tymczasem Alex Allen i Kamil Ruta. No tutaj widzimy, że siłą nie ustępuje reprezentacyjny linebacker amerykańskiemu running backowi A-Train. No tutaj nie był tym pociągiem, który rozjeżdża przeciwników. Wręcz przeciwnie, Kamil Ruta zatrzymał Alexa Allena. Będzie druga próba i nawet strata jednego yarda w tej poprzedniej akcji. No i grają dalej Lowlanders. Próbowali wymusić tutaj skok liniowych i dostać darmowe 5 yardów po karze, ale nie zareagowali na te okrzyki Jabariego Harrisa defensorzy Panthers. No dużo, bardzo dużo czasu ma Jabari Harris. W końcu decyduje się na solowy bieg. No i ten bieg kończy się na linii bocznej. Widzimy, po raz kolejny nie zdobywają yardów zawodnicy Lowlanders. No chyba troszkę poniżej oczekiwań jak na razie amerykański zaciąg w ekipie Lowlanders, ale na pewno jeszcze dużo, dużo okazji do tego, aby rozegrali się zawodnicy zza oceanu grający w żółtych koszulkach. Trzecia próba, 11 yardów do przejścia. No i przed nami kolejna akcja w wykonaniu Lowlanders. Zwróćcie na to uwagę, Lowlanders przed każdą akcją zbierają się w tak zwany huddle. Nie robią tego zawodnicy Panthers, dzięki czemu są w stanie grać zdecydowanie szybciej, no i nie dają czasu również na przemyślenia defensywie przeciwnika. Warto mieć to na uwadze, a tymczasem Jabari Harris znów na murawie Robert Rosołek. Naprawdę świetnie, świetnie ustawieni w defensywie gracze Panthers. Sztab szkoleniowy, między innymi z Johnem Falveyem, który odpowiedzialny jest za koordynację formacji defensywnej Panter. No, oglądali naprawdę dużo filmu, dużo tego, co mogą potencjalnie zagrać zawodnicy Lowlanders. No i jak widać, wnioski, które wyciągnęli, bardzo słuszne. No bo formacja ofensywna Lowlanders zatrzymana, a tymczasem łapie piłkę Deontay Battle i świetnie zatrzymany przez Michała Korzenieckiego, grającego z numerem 11. To właśnie ten zawodnik zablokował tą akcję powrotną w wykonaniu Deontay Battle'a. Jeszcze krótka przerwa dla ekipy sędziowskiej i za momencik wracamy do rywalizacji. Przypomnę, wynik 28-0. No, przekładając to na realia piłkarskie raz jeszcze, to tak jakbyśmy mieli 4-4-0.
Więc przewaga dosyć duża, ale też trzeba powiedzieć, że po profesorsku grają dzisiaj Panthers Wrocław. No i na pewno ta ekipa kibiców, która przyjechała tutaj specjalnie przez całą Polskę, może być bardzo, bardzo zadowolona z gry swojej drużyny. Pierwsza próba dla Panthers. No i za momencik wracamy do gry w ofensywie. Tam widzimy skupiona cała formacja ofensywna Panter. No i będziemy mieli oczywiście pierwszą próbę. Kyle Israel już na murawie, obok niego Marcus Sims, ci dwaj amerykańscy gracze. Oni na początku każdej akcji są najbliżej piłki. Na skrzydłach znakomici polscy skrzydłowi, wide receiverzy, z których każdy jest reprezentantem Polski. No i Kyle Israel właśnie na skrzydło. Patryk Matkowski. Blisko, bardzo blisko pierwszej próby. Chyba na to wygląda, że znów tak jest. Przesuną się te wskaźniki po drugiej stronie boiska. Kolejny first down, kolejna pierwsza próba dla drużyny z Wrocławia. Raz jeszcze no huddle. Tutaj będą grali tak cały mecz i cały sezon, tak zapowiadają zawodnicy Panthers. To na pewno sprawi przeciwnikom dużo kłopotów, a tymczasem Marcus Sims. No i zobaczmy, co wyprawia ten zawodnik. Mówiłem o tym już wcześniej. Warto powtórzyć raz jeszcze. W zeszłym sezonie, w ubiegłym roku w lidze niemieckiej ponad 40 przyłożeń, ponad 2500 wybieganych yardów. To są liczby, które muszą budzić szacunek. No i naprawdę potężnym wzmocnieniem Panter jest Marcus Sims. Kto wie, kto wie, czy szybko tutaj nie zapomną o Jamalu Shaltersie kibice Panthers. Jeszcze raz podanie na skrzydło. Tam Tomek Dziedzic. Ależ wywalczył teraz kolejne yardy. No tutaj agresywnie Tomek Dziedzic i udało mu się pokonać przeciwników, zdobyć bardzo dużo yardów, jeszcze kilka tych yards after the catch, czyli yardów już po złapaniu piłki. Zatańczył tam z futbolówką w rogu boiska jeden ze skrzydłowych Panter i mamy kolejną pierwszą próbę, już tylko nieco ponad 10 yardów do piątego przyłożenia Panter w tym meczu. Zatrzymany tym razem Marcus Sims, tam między innymi Craig Koffer, defensywny liniowy ekipy Lowlanders, który ma za sobą grę na uniwersytecie na Hawajach. Druga próba.
Druga próba, grają dalej Panthers. Mniej więcej 7 yardów pozostało do pola punktowego ekipy w żółtych strojach. Jeszcze raz Marcus Sims, dużo miejsca, no i to będzie przyłożenie, tak jest, trzeci raz w dzisiejszym meczu zdobywa touchdown Marcus Sims, 34-0. 5 touchdownów po stronie Panthers, wciąż 0 po stronie Lowlanders. A dzisiaj Pantery pokazują srogą lekcję futbolu ekipie z Białegostoku. A tutaj jednak ta rywalizacja z Big Three, czyli tą wielką trójką w top lidze futbolu amerykańskiego, wcale nie musi być tak gładka i kolorowa. A tymczasem zablokowane kopnięcie. Po raz pierwszy nie udało się zdobyć punktów po zdobyciu przyłożenia ekipie Panthers Wrocław. No i będziemy mieli za momencik kolejny kick-off.
Wywyższenie nieudane. No.
Momencik, tutaj jeszcze jedno ogłoszenie informacyjne. Właściciel zielonego Audi o numerach rejestracyjnych BIA 09 036 proszony jest pod swój samochód. Będziemy bardzo zobowiązani. Kierowca zielonego Audi. Zapraszamy serdecznie pod swój samochód. 34-0. No i kolejny kick-off przed ekipą z Wrocławia. Znów będzie szansa na grę w ofensywie dla Lowlanders. Ale to wysoko kopie Dawid Pańczyszyn. Javontes Blackmon. Trochę tutaj kłopotów ze złapaniem tej piłki, która w końcu opuszcza boisko i mamy oczywiście żółtą flagę. Przypomnę dla wszystkich z Państwa, którzy są na meczu futbolu amerykańskiego po raz pierwszy, nie może piłka przy wykopie opuścić boiska z boku. Może wypaść poza linię końcową, ale kiedy opuszcza boisko z boku, wtedy mamy karę.
Bądź kopnięcie poza boisko. Drużyna kopiąca, pierwsza próba na 55 yardzie. Tak.
Piłka do Alexa Allena na skrzydło, ale troszkę zbyt krótkie to podanie. No i zobaczymy, czy zaliczą jako złapane, bo tak nas zapewne chciałby Alex A-Train Allen, no ale sędziowie widzieli lepiej. Piłka wcześniej dotknęła murawy, dopiero później złapał ją skrzydłowy drużyny Lowlanders Białystok. Druga próba, wciąż 10 yardów do przejścia, piłka na jardzie 35 i jest tym razem niezła akcja, no ale Panthers ustawieni są dzisiaj niesamowicie. Wszystko, co tylko próbują zrobić Lowlanders, już jest wcześniej przeczytane. Tym razem Mateusz Ruta, możemy go tutaj skojarzyć na boisku, wyróżnia się tymi czerwonymi rękawkami. To on wywalczył kolejny tackle, to on po raz kolejny zatrzymał pomysł na atak Lowlanders. Trzecia próba, 11 yardów do przejścia. Jabari Harris w opałach. No, próbuje sam biegać, no ale nic z tego nie wyjdzie. Nic z tego nie wyjdzie. Tam był Josh Hartigan, ten zawodnik Panthers, no, co do którego było najwięcej wątpliwości. On już dawno nie grał w futbol, no ale ma za sobą grę dla Uniwersytetu Colorado. Pokazywał też swoje umiejętności wielokrotnie w lidze niemieckiej. Bardzo doświadczony zawodnik zza oceanu. No i niewątpliwie trzeba przyznać, że tutaj tą rywalizację amerykańskich zawodników, przynajmniej jeśli chodzi o te pierwsze dwie kwarty tego spotkania, wygrywają gracze Panthers, wyróżniają się no, na każdej pozycji Deontay Battle, Josh Hartigan, Kyle Israel, a także Marcus Sims. Tymczasem akcja powrotna Deontay Battle. Piłka wypada poza linię końcową. No tutaj stalowe nerwy pokazał teraz gracz z numerem pierwszym na koszulce. Gdyby ta piłka zatrzymała się nieco wcześniej i złapał ją jeden z zawodników ekipy Lowlanders, no wtedy mieliby piłkę na pierwszym jardzie gracze Panthers. No i to byłaby wielka szansa na to, aby safety zaliczyć. Oczywiście mówię tutaj o defensywie Lowlanders, tym bardziej, że do końca pierwszej połowy tego meczu już tylko 2 minuty 120 sekund i to pozwoli nam zobaczyć, jak szybko grają Pantery.
Zostały 2 minuty. 2 minuty. Coach, 2 minutes.
2 minuty Spójrzcie, są na 20 yardzie. No i zobaczymy, czy te 120 sekund w zupełności wystarczy na to, aby zaliczyć kolejne, szóste już przyłożenie, szósty już touchdown w tej pierwszej połowie meczu, która niestety z punktu widzenia oczywiście widowiska jest bardzo, bardzo jednostronna. Zobaczmy. Pierwsza próba, startują Pantery z kolejną serią ofensywną. Kyle Israel, Tomek Dziedzic i piłka w okolicach 30 yarda, 10 yardów od tak sobie zdobyli. Wydawało się Grzegorzowi Dziedzicowi, że to do niego kierowana jest piłka, ale wyskoczył za jego pleców Tomek Dziedzic, brat Bartosza Dziedzica, którego z całą pewnością zobaczymy na pozycji rozgrywającego w drugiej połowie meczu. A tymczasem kolejna akcja, Kyle Israel. Dużo czasu i Dawid Tarczyński łapie piłkę. Jest kolejna pierwsza próba w okolicy środka boiska. No i tutaj po raz kolejny no, ta druga linia obrony ekipy Lowlanders Białystok z opóźnieniem reaguje. Mamy jeszcze dodatkowo jakiś uraz, małą kontuzję zawodnika Lowlanders. Mamy nadzieję, że to nic poważnego. Michał Korzeniecki, grający z numerem 11. No, mamy nadzieję, że za moment w pełni sprawny wróci do rywalizacji, a tymczasem kolejna pierwsza próba, piłka na linii środkowej boiska niemal idealnie. I znów Kyle Israel. Grzegorz Mazur, dobre bloki, to może być nawet touchdown. Tak jest! Grzegorz Mazur! 40-0 dla Panthers Wrocław. No ile sekund minęło? Zaczynali tę serię ofensywną, kiedy na zegarze były 2 minuty do końca pierwszej połowy meczu, a teraz po raz kolejny Pantery w błyskawiczny sposób zdobywają punkty. No to jest właśnie ta różnica między PLFA 1 a Top Ligą. Można w PLFA 1 łoić wszystkich, ale w Top Lidze z drużyny zdecydowanie lepiej ułożone, lepiej taktycznie przede wszystkim przygotowane, już nie mówię o przygotowaniu fizycznym. No i Pantery witają tutaj Lowlanders wśród tych najlepszych w stylu, jakiego no, na pewno nie możemy pozazdrościć. Beniaminek dostaje dzisiaj srogą lekcję futbolu amerykańskiego od ekipy, która no, potwierdza, że będzie w tym sezonie bardzo, bardzo silna. 41-0 po tym skutecznym kopnięciu na bramkę. No i przed nami dosłownie kilka ostatnich akcji na zakończenie tej pierwszej połowy spotkania. Spójrzmy na arbitra.
To jest koniec pierwszej połowy meczu. Dominacja Panthers Wrocław 41-0, ale o tym zapominamy, bo teraz przed nami występ pięknych cheerleaderek, cheerleaders Lowlanders Białystok.